Łukasz pewnie.
To ja włączyłem światło.
Któż to browar?
No. To może to był ten dzień.
Może wyślę matkę po browar.
A pójdzie ci po browar matka?
Nie, pewnie nie, ale zawsze jakaś nadzieja może być.
Nie, Paweł, nie idziemy tutaj.
Na Nexus!
Ja tylko...
No kurwa!
Już na samym starcie, jeszcze nawet miniony nie wyszły. Już jest pierwsza kurwa, którą będę musiał wypikać. Teraz już dwie.
No i ty teraz będziesz musiał również. A idź ty, nobie.
Przykro mi, nie będę się oszczędzał.
Teraz przynajmniej wiem, że muszę jakieś mądre rzeczy w miarę mówić.
Ładnie to co grali, kurde. Ale szkoda, że tak spieprzył.
Zamiast słowa na K powinien mówić kaczka, kurcze.
Nie.
Nie, spoko. Wymyślę jakiś dźwięk.
Jakoś.
Albo piardnę to mikrofonu i będę to wstawiał zamiast tego.
O, dobre. <laughs> Będzie... Będę mówił, kurwa, to będzie... Kup.
Najlepsze to, że teraz właśnie wszyscy się o tym dowiedzieli.
Ech.
To mi pociągnie.
Rozumiem, że do tego celu kupiłeś ten nowy mikrofon.
Tak. Chociaż właściwie to przez ten mikrofon nagrywam tylko siebie.
A który kupiłeś, jaki?
Zwykły gówniany za 15 zł.
No to poszalałeś.
No.
Dobrze.
Widzisz, Damianowi się spodobał ten mikrofon.
Ech.
Kto chce pociągnąć mi? Którego mojego golema?
Ja stąd idę.
O ja.
Czy jest jak mi zapierdoli?
O, nie mogę.
No dalej. Jakby to powiedziała Sona, jak ślepy duet.
O, jest team.
Dlatego widać, a aż się pewnie chowa w krzakach. Albo nie. Niech już spieprzą last hity.
Siedzi w tamtych? Chyba nie siedziałaby tyle w krzakach.
No, nie widziałem jej.
Chyba że jakaś taka potrzeba ją tam.
Możliwe, że mają tego.
O, Shaco.
O, Kamil, Shaco.
O, super. Przyszedł Shaco.
Pewnie Reta mi zapierdolił.
No pewnie tak.
<clears throat>
O.
To idzie dopiero do niego Reda. Pewnie znowu Shaco idzie.
Ach, haha.
No i co? Więcej dostałeś, a ja zużyłem mniej miksturek.
Jakby nie patrzeć, to jej nie ma.
No. No.
No już nie mam many, kurna, jeszcze tak szybko.
Teraz się połączyło.
Jednak chyba lepiej z maną go mieć, niż z życiem. Się za szybko wyczerpuje. O cholera. A to cwaniak.
You shall not pass.
Haha. Lepiej warda postaw, bo nam tutaj aż wpadnie od boku albo
Nie
Właśnie po to idą.
coś.
ucieknie.
No, a jeszcze na fejsie się do mnie ktoś odzywa. Pewnie kudłaty.
O tych kurwo.
Przekażę mu, przekażę.
Pierdoli.
Ale się nieźle ogarnia tym Leesinem.
Co robi?
Że nieźle ogarnia.
A.
Ładnie kosi.
To się kurwa cieszysz.
Nic nie robi i ma 13 killi, kurna, nie wiem jakim cudem.
Już ma 13 killi?
Znaczy w sensie 13 tych minionków, a ja mam 6. A nic kurwa nie robił takiego. Raz walnął chyba w glebę.
<laughs> 13 killi. W czwartej minucie faktycznie ogarnia nieźle.
Dobra, Damian, dzięki.
Ale nie odsuwaj się za daleko, co?
Nie odsuwam się od ciebie.
Zaraz znowu mamy 15 tysięcy minionów.
Ty masz 15 tysięcy minionów?
Nie, chodzi mi o to, że na lejnie jest znowu od cholery minionów. I wtedy oni sobie siedzą w krzakach, a my nie możemy nic zrobić.
Postawił warda.
Widziałem.
Kupił sobie Vampiric Sceptera. No ja pierdzielę, jak możesz tak fartownie mnie kurna trafić?
Bigo, bigo. No dobra, już mnie widzi.
Przez minionki, no dobra już ten. Ja go tak w ogóle nie wiem jak on to robi, że tak przez minionki mnie przedtem tego wuja. Mieli.
No tak, Garen ma jeszcze Regrowth Pendant.
W cholerę leczenia ma.
Ja nie będę biegł.
Więc nie ma go co atakować kompletnie.
Wiem. Wiem, że nie odbiegniesz. Kurna, tylko że on nie ma many, skurwysyn, no.
Ciebie też mam wypierdzieć?
<clears throat> Zaraz się rzuci, zobaczyć czy tam nie ma.
Zobaczymy.
Shaco jest na środku.
A nie, patrz.
Mhm.
Ach, no.
Dobra.
Ale grosa.
Ravirosa.
Rabiosa. <laughs> Come closer.
No już ma szósty. Niedobrze.
Zaraz będę musiał wrócić po wardy, no.
No
Tak, leci.
O, Shaco
Wolisz?
nie, no jeszcze nie.
No ale właśnie się skończył.
To nie postoi tam auta.
Jezus, ten Garen zasrany, jak ja nie cierpię Garena.
O, jak ja nie cierpię Garena. Ktoś się boi Dravena.
Nie, przestań, przestań.
Jezu, to musisz chyba wyciąć, a nie mnie.
Jo, wypierdzieć nawet. Ale żeby nie było w rytmie.
Ja pierdzielę, to na kurwia, no.
No ale dostałeś całe combo, to na kurwa, no.
No nie dostałem całego komba, nie.
Dostałeś całe combo.
Serio?
Kim cię walnął, co miał?
Całe combo i autoatak w promocji.
Będzie zaraz dajwował, co? Wejdź pod tureta, wróć.
No właśnie, myślałem.
Fuck.
Dobra, walcz z nim.
Ech.
Masz wciąganie?
Ach, nie mam. Kurde, no. Nie miałem many, no. Na taką sytuację kurwa nie skończyłem się akurat mana.
Dobra, on już ma szósty, także pewnie będzie chciał nas zabić niedługo.
O, ja nie mam man. I nie mamy wardów. Ale stoję jak chcesz.
Na topie nikogo nie ma.
No dobra, teraz to już się cofnij, bo już się tak i tak stoimy pod turetem.
Kurwa, ostatni raz zbieram życie dla niego, naprawdę. Chuj z tego, że mam więcej życia, ale mano mam takie chujowe problemy, że nie wiem.
No to cofasz się, czy nie? Bo
No to już.
Co za kutas pierdolony.
ja też niedługo będę chciał się cofnąć.
Co, Shaco?
Tak.
Już.
Znowu ci Reda wziął?
No właśnie tak myślałem, że bierze.
A, no znowu ma już latarnię, no jak mnie to... Takie drobnostki, no on teraz będzie za każdym razem, kiedy będzie się regenerował, będzie lepiej się jeszcze ma tą swoją tarczę, no.
Uj.
No bez nim rady, chuj no. On nie ma many, skurwysyn.
No.
No fuck.
Co z tego, że ja go zaznaczę?
A Paweł spokojnie na środku sobie. <laughs>
Po cichutku robi swoje.
No super. Dobra, załatwi mnie znowu.
No tak, kurwa, ja pierdolę, nie.
Po prostu nie walcz, Jezu. I zrób armora.
Nawet kurna se pójść nigdzie nie mogę.
No to jeżeli chodzisz i giniesz, to przestań robić to.
Łukasz, ja wiesz, że ja nie lubię, jak mi coś mówi.
A się pokłóćcie.
Nie, bez kłótni małżeńskich.
No bo ja doskonale o tym wiem, że ja robię kurna, ale chodzi mi o to, że nawet nie mogę się...
No to po co to robisz?
No bo... Bo muszę, no. Jak mam chociaż minionka jednego zabić, no?
Pod wieżyczką.
Dobra, postaram się pusznąć teraz trochę, żebym mógł się też cofnąć.
On mi zaraz... Właśnie on mi zaraz rozwali Już po wieżyczce. Kurwa, co to był za skurwiel, no.
Ach.
Jak mnie spierdoli na początku, to chociaż Damian był.
Ale... Pięknie.
Zjebała strasznie. Dobra, ja się szybko cofnę.
No. To tak cyk, cyk, cyk.
No cyk, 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 no.
Pif, paf.
Staram się najszybciej jak mogę.
No ty kutasie!
No co ja ci zrobiłem, ej?
Nie ty, tylko on.
Słyszysz?
Kurwa, no jakie...
Ja?
To rzeczywiście ci nie idzie, ty masz szósty, on dziewiąty.
No.
To tak trochę <clears throat> co najmniej nieciekawie.
Co ty nie powiesz? Pewnie...
Teraz skoczę do jakiegoś miniona.
Aaaa.
10 HP, Kamil.
Shaco. Zaraz Shaco przyjdzie. Muszę z tym spierdalać.
Zaraz wracam.
Mhm.
O!
O, ho. Co, na AFK jest? Tak jest, kurwa.
<laughs> Siebie to nie wytniesz, co?
Tego nie wytnę, no bo to było zbyt zajebiste.
Ale ja tak sobie idę postawić warda, patrzę, o, Shaco minąłem. A on stoi.
Spieprzyć nie zdążył, dostał kryta i padł.
Chyba też się po prostu się zszokował. Wylatuje mu taka Lady Gaga z krzaków.
Dlaczego nie mogę być Garena na topie?
Kto wybiega z krzaków?
Nie wybiega, tylko wylatuje.
No.
Lady Gaga.
Aha.
Jej. Nie ma na topie, stop. O, jest ten, jest Lee.
Only?
Dobra, Ja go chrzanię po prostu, bo to jest... Nie wygram nic sam na sam. No bo Damian musiał przyjść i tutaj mnie wesprzeć, Gdzie teraz jest?
No idę, idę, tylko ma... <clears throat> Pora ma armora.
A gdzie ty? No ja mam 81, ma 127. A, tu jesteś. Tu się tam pojawiłeś.
Byłem na midzie.
Dobra, bot tower chyba zginie już.
A on miał tam warda chyba na tym.
Nie wiem. Może.
Darwem. Pełni.
Miss? A, dobrze.
No ciekaw jestem, co on chce. O, Shaco.
Historia nie musi powtarzać.
Dobra, ja idę na bot. Zabić czaszkę. Lee Sin jest na midzie.
Idiot. O, zabije mnie. Mogę zrobić flesza.
Czemu nikt go nie goni? Ech.
Ojej, nie mam many. A niech to.
Bij go, Ziggs. Lepiej nie idź tam.
Ech.
On go zabił.
Ja też bez many.
Teraz ja nie mam many.
Ajajajajaj. Ale nam uciekł waszmość.
Aj chuj, ile zero przegrywamy.
Co?
Co strzelili?
Jest 1-0?
O, jest on.
No strzelili nam, no.
Fuck.
Trochę się poczuł pewnie.
Oj, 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 oj. Fuck, nie ten przycisk. Shit. To było do dupy.
Ma znak tutaj.
A szkoda, w ogóle wróciła? Wróciła.
Ech, ja. Nie mają o czym innym gadać.
Pudło. Ptaszku.
Fuck, za późno.
Ciut, ciut.
Yep. Oj, Darius nam zaraz znowu padnie.
Nie.
Chodź, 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 chodź. Darius.
No idę, idę, idę.
Kurwa.
Lee Sin tam biega.
No.
O!
To żeś przyszedł, nie?
Nie wiem, który to prawdziwy.
Ten bliżej ciebie.
Masz. No nie. Ja tu miałem ładnie.
Przez moment byłem AFK. Nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, ale dobra.
Co mówisz?
Że co?
Nie, byłem AFK przez chwilę, nie wiem, czy zauważyliście to, czy nie.
Nie. Chodź nas.
No, chyba cię widzi.
A, mają. No chyba tak. Więc muszę iść tam na górę.
O, jest tu ich.
Też tam jestem.
Czterech ich tam jest.
No.
No jesteśmy tu wszyscy.
No, Aszka nas widzi.
Będzie myślał, że smoka chcemy zrobić.
No i rozwaliłeś tego, co?
No.
O, ładnie. Po mnie.
Fuck.
Dobra, cofać. Kamil, nie, nie.
No nie.
Ach, myślałem, że szczurem.
No nich.
Po tobie teraz. Nie pomogą. No, jeszcze wysadziłeś.
Jakoś?
Dobrze jest.
O.
No a skoczę mu na mordę.
Ale spierdala?
Szybciej.
No bo ma buty trójka.
Gdzie taki?
Ma buty trójeczki. Roll pick.
Mhm.
O kur...
Mogę sobie ukraść loda?
Możesz.
Możesz ukraść? Ja słyszałem, czy mogę sobie ukraść loda.
Takiego określenia jeszcze nie słyszałem.
Kamil, chodź tu.
Tak, to warda postawiłem.
Chyba wiedzą, czy widzą tutaj.
Skąd wiesz?
Postawił Warda.
A skąd wiesz o tym?
Bo widziałem. Skąd mogłem wiedzieć? Widzisz? Idzie.
Aha. Co ja mam blue?
To i zajebałeś.
Dobra, idźmy wszyscy na bota, bo tam się zbierają.
O.
Dragon, dragon.
Wyniki poszło. 206.
Wy pierwsi.
Pewnie do Warda pójdzie zaraz. Ciągaj go.
Ach.
Chyba już nie grają na poważnie.
No, Garen cały czas próbuje dorwać bot.
Ach.
Szkoda, że go nie wciągnąłeś.
To też może być. Skakanie mordy na mordę. Upsi.
Lecę do ciebie, lecę do ciebie, lecę do ciebie.
Oho, ho.
Ale on nie poleciał. A czemu mnie?
Nie wiem, ale mi to odpowiada.
To macie heala.
Oni się już wszyscy odrodzili. I Garen na nas idzie.
Dobra, cofamy.
No, nie ma to. I na topa niech ktoś idzie, ja idę na bota.
To jedę na top.
Ja pójdę.
Ty idziesz?
Mhm.
Dobra. No, no już nieważne.
O, już się poddali.
Poddali się dlaczego?
Bo...
Jesteśmy zbyt zajebiści. To jest nasze hasło. Spodobało mi się z poprzedniego nagrania. A jak nam nie wyjdzie, to powiem, że to było niezajebiste. Ale to akurat było zajebiste.